Siema, to ja Paweł, nie wiem, po co mi mikrofon, ale dobra. Dzisiaj pogadamy o zupie. Zupa jest bardzo dobra i bardzo zdrowa, najlepszy jest rosołek. Każdy o tym wie. Nie wiem, po co o zupie, ale, ale dobra. No i kurde, kamera spadła. Sorry, musiałem poprawić kamerę, może mnie tak kurde jego. Sorry. Sąsiad mi podsłuchał. A co tam, mam go w nosie. No i dzisiaj pogadamy o... Nie wiem. Tego. Dobra. Niedługo wrócę z wakacji, więc będę znowu nagrywał. Dobrze, do widzenia.